Dwa. Dzień dobry. A czy oferta pracy все jeszcze jest?
Tak.
Aha.
Proszę podejść na ulicę Hallera 19/19 jutro o 14.
Aha. Dobra.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Co ten złodziej robi właśnie?
O, dzień dobry.
Dzień dobry pani, ja do was zadzwoniłem.
Tak.
Tutaj oglądać dokumenty moje.
Pamiętam. Proszę usiąść. Mhm, już sprawdzamy.
Szukam pracy, tak.
Mhm, tak, czyli to jest pana CV. I widzę, że jest pan z Rosji. Ma pan wizę?
Tak, jestem. A, wizę.
Patrzę, ale tu nigdzie jej nie widać.
No, tutaj jeden jest problem, dlatego że ja miałem wizę, ale...
Mhm. Miał pan wizę.
Tak, miałem, ale teraz ja nie mam.
Mhm. Wie pan, że z tym może mieć pan problemy?
Tak, ja teraz myślę, że z tym zrobić, no ale możecie coś zapytać, mogę być, można coś z tym zrobić.
No, jedyne co na razie pan może zrobić, to poczekać tu chwilę, a ja zaraz wrócę.
Dobra.
Mamy tu nielegalnego imigranta z Rosji. Podejdźcie do mojego biura. No dobrze, Aha! A ciekawe, gdzie on ma dokumenty. Uciekł.
Przepraszam, przepraszam, pan chyba będzie musiał być deportowany do Rosji, wie pan o tym?
Nie! Nie! Dzwonię po policję! Nie, gdzie?